Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj wychodzi druga część swapów o ikony. Punktualnie jest godzina 19:00 i specjalnie dla Was, punktualnie o tej 19:00 odpalamy FIFA, żeby Wam pokazać, jakie te swapy wyszły i co trzeba zrobić, żeby te swapy zdobyć, a następnie, żeby ikony, magiczne ikony dołączyły do naszych zespołów. Cyk, lecimy, centrala zadań. I mamy zadania codzienne, to jest nieważne. Droga do finału Mbabu, karta dosyć ciekawa, jeśli Wolfsburg dojdzie do finału Ligi Europy, no to wiadomo, że ta karta może być przepotężna, ale czy Wolfsburg ma szansę? To byście musieli mi dać znać w komentarzu. Fanatycy drogi do finału, prostopadłe, tutaj także to raczej nic specjalnego, ale mamy wymiana ikon online, czyli dużo, dużo grania. Tylko błagam, żeby to nie było granie w Division Rivals. Puchar Europejski, wygraj 5 meczów Division Rivals z 11 piłkarzy UEFA Champions League w wyjściowym składzie, zwykłych, rzadkich UCL lub droga do finału UEFA. Czyli karty UEFA Champions League powinny bardzo mocno pójść do góry, tak przynajmniej mi się wydaje. 5 meczów Rivalsek do wygrania. No, może być tak sobie. Oczywiście dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych swapach, czy do zrobienia, czy spokojnie, czy będzie trzeba się dosyć mocno natrudzić. No, nie podoba mi się to, że znowu wszystko jest w Rivalsach, ale dobra, lecimy dalej. Ekipa Samby, wygraj 5 meczów w Rivalsach z 11 Brazylijczyków w wyjściowym składzie. Oh, shit. Gwiazdy jednego klubu, wygraj 4 mecze Rivals z 11 piłkarzy niekupionych na rynku w wyjściowym składzie. Wygraj 4 mecze Rivals z 7 niekupionymi na rynku piłkarzami. O Boże, przecież to przed chwilą było. No to mi się nie podoba, powiem wam szczerze, to mi się nie podoba, bo przed chwilą robiliśmy te wyzwania z zawodnikami niekupionymi z Premier League, z Ligę, z Serie A, z La Ligi i z Bundesligi. Kurczę, dlaczego? 4 mecze w Rivalsach i to wszystko znowu tutaj 7 kart niekupionych na rynku piłkarzami z Premier League. Nie podoba mi się, powiem szczerze, nie podoba mi się, że w ogóle wszystko jest oparte na Division Rivals. Ja w tym momencie, bo już spadłem nawet do trzeciej ligi i tam dalej jest bardzo, bardzo ciężko, żeby coś takiego zrobić. Ale dobrze, zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o wymianę ikon z jednego gracza. Mamy ligę BBV Max i tutaj 6 meczów. O kurde, czyli tutaj dodali to, że trzeba 6 spotkań wygrywać. Czyli to jest 18, 23 wygrane mecze w Squad Battles. To będzie męczarnia potężna. 6 meczów w Squad Battles na poziomie klasa światowa z 11 piłkarzy BBVA, czyli chyba meksykańska liga. Tutaj Liga NOS w wyjściowym składzie, Super League, wyjściowy skład i FLL Champions League, liga druga angielska. Nie podoba mi się to, ale tu mamy 4, tu mamy 8.
I nic więcej, jeśli chodzi o te swapy, nie ma. Zobaczmy w tym momencie, jak wygląda mój skład, jeśli chodzi o te swapy, bo jestem turbo ciekawy. Lecimy od specjalnego i zobaczmy, jak to się będzie prezentowało. Powinno to być gdzieś na samym końcu. Dobrze, że mam tych zawodników z UCL. Tam nie ma zbyt wielu z pierwszych właścicieli, ale troszkę się na pewno znajdzie. Znowu czapeczka, bo znowu niedawno brałem prysznic, więc musicie mi wybaczyć. Ale dobrze, mamy trzech, już mamy trzech, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mam. Dobra, czyli dokładając 4 za skład Battles, to mamy 14 zawodników i wychodzi na to, że jeszcze zobaczymy sobie SBC. I wychodzi na to, że do naszego Ferdinanda brakuje nam dosłownie dwóch swapów. Myślę, że w tym tygodniu uda mi się, przynajmniej tutaj na Xboxie, zrobić tego Ferdinanda, jeśli chodzi o swapy, i mam nadzieję, że będę mógł Wam pokazać materiał z tego, jak tego swapa przepalam. I jeszcze raz zrobimy sobie małe podsumowanie na temat wszystkich ikon, które są tutaj dostępne, no bo w tym momencie będziecie już wybierać docelowo kartę, która zostanie z Wami do końca tej gry. Ale zobaczmy, jakie wyszły SBC. Droga do finału, zmiana reguł. Trzech piłkarzy UCL. Okej, ale nie wiem, czy tego nie było przypadkiem. To chyba już było. Jose Gomez, Corona, to są wszystko karty, które już były. Live, Dzień Singli. Okej, czyli mamy tutaj stroje. Oj, czyli ze swapów tak naprawdę niczego nie dodali. Tak mi się wydaje. Ligi też, żadne ligi nie weszły. Czyli nic specjalnego tutaj się nie pojawiło. Jeśli chodzi o tą rozbudowę Mistrzostw FIFA Ultimate Team Premium, dajcie znać również w komentarzu, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć, czy raczej coś takiego Was nie interesuje, bo tych swapów troszkę już się w moim klubie nazbierało, bodajże już 11 tych swapów mamy. Boże, 11 swapów, 11 zawodników FUT Champions. Specjalne, dokładnie tak, czyli tutaj byśmy mogli przepalać overale poniżej 84 albo nawet 8,1. To byśmy mieli tutaj 3 do przepalenia, 4 i tutaj to już jest koniec. O kurde. No to nie, to może lepiej jakbyśmy tego nie przepalali. Dobra, moi drodzy, więc ja myślę, że w tym momencie najlepszym sposobem będzie po prostu zrobienie składów. Zrobienie składów, które będą w jakiś sposób przydatne podczas robienia mojego Squad Battles, bo tutaj możecie widzieć mój docelowy, mój główny w tym momencie skład. Małe zmiany się szykują, małe zmiany się szykują, ale jeszcze Wam nie będę mówił, o co chodzi. Jeszcze Wam nie będę mówił, o co chodzi. Składy Dobra, skąd? Nie będę Wam jeszcze mówił, o co chodzi, ale pewnie się możecie domyślać. Już ta karta w moim klubie była, już się nią grało. Jeśli zgadniecie, co to za karta, no to będzie fajnie. Dobra, zaczynamy od Ligi Meksykańskiej. Liga MX. Gdzie ona jest? Ona gdzieś tutaj powinna być. Jest BVA MX. Dobra, no mamy tutaj tych dwóch zawodników, ok. Chociaż i tak będziemy musieli zrobić co najmniej dwa. Będziemy musieli chociaż zrobić dwa wyzwania online. Nie wiem, czy nie będzie lepiej spaść po prostu do tej niższej ligi i mieć to po prostu z głowy, bo tak jak mówię, no to będzie męczarnia bardzo, bardzo, bardzo duża, szczególnie, że no chociaż tę ligę może zrobimy w miarę łatwo, nie? Bo mamy tam tego Neymara, nie, pierwszego właściciela, więc pod tym względem to ligę może zdecydowanie być najłatwiejsze, ale kurczę, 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 kurczę. No, miałem ogromną nadzieję, że te swapy będą do zrobienia w skład, wyzwanie budowania składów SBC. Moim zdaniem to by miało dużo większy sens, aniżeli znowu wpychać. I oni, moim zdaniem tutaj brakuje troszeczkę pomysłu na to, jak to wszystko rozwiązać, no bo jeśli mamy znowu swapy do zrobienia i znowu po raz kolejny żeby zdobyć te swapy, trzeba wykonać identyczne zadania jak w pierwszym sezonie, to moim zdaniem coś tu poszło nie tak i coś tu, no jest tu pole do manewru i jest tu pole do tego, żeby w jakiś tam sposób ciekawy to wszystko porozwiązywać, bo w tym momencie, no po co ja w tym momencie mam znowu robić to samo, jeśli dosłownie kilka dni temu wspólnymi siłami robiliśmy to wyzwanie. Troszkę mi się to nie podoba, no ale cóż, taka jest gra. Trzeba na pewno z tego skorzystać, bo darmowa ikona to jest coś, co na pewno cieszy. Dobra, Ligę Meksykańską mamy zrobioną. Spróbujmy wybudować jeszcze kolejny skład. Tam była EFL Champions League. Chyba EFL. Tam była chyba Liga Angielska numer 2, ale to zaraz sobie jeszcze zobaczymy. Dajcie również znać w komentarzu, bo to jest taki testowy materiał. Dajcie znać w komentarzu, co również sądzicie o tego typu odcinkach. Czyli mamy godzinę 19:00, wychodzi nowy event. Ja jak najszybciej to wszystko nagrywam, wrzucam na kanał i wy możecie oglądać tutaj na bieżąco, co wychodzi w FIFA. Jestem turbo ciekawy, co o tym sądzicie. No bo te materiały powstają dla was. Ja tutaj mogę sobie wejść i sobie zobaczyć wszystko samemu, ale tutaj zależy mi na tym, żebyście wy również mieli co oglądać. Dobra, EFL Champions League, Superliga i Liga NOS. Spróbujemy sobie to zrobić, żebyśmy mieli tą jedenastkę już gotową i na tym zakończymy ten materiał. Obowiązkowo, jeśli się materiał Wam spodoba, tradycyjnie łapeczki do góry, klikajcie czerwony przycisk subskrypcji.
I takich materiałów będzie pojawiało się jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej, a mam nadzieję, że jutro pojawi się relacja z mojego FUT Champions. A tam działo się dużo, działo się dużo. Kto był do godziny piątej? Piątej rano? Chyba tak, chyba o piątej skończyliśmy. Kurde, już nawet nie pamiętam, ale chyba skończyliśmy o 5 rano, tak mi się wydaje. O 5 rano skończyliśmy grać PlayStation, działo się bardzo dużo. Zacząłem wykonywać nie najgorsze rzuty wolne, ale to o tym w jutrzejszym materiale. I dodatkowo wyrzuciło mi później streama za używanie muzyki, bo już włączyliśmy zwykłą muzykę. I tak to wyglądało, było naprawdę bardzo grubo, ale nie będę wam tutaj spoilerował. Tych, których nie było na wczorajszym strumyku, myślę, że będziecie zadowoleni, jak będziecie coś takiego oglądać. O, Ebuehi. I tutaj chyba nie mamy limitu, jeśli chodzi o złote karty, czy też nie złote. Dobra, czyli ten zespół sobie zbudujemy spokojnie z Ligi NOS. Nie wiem, czemu budowałem akurat tutaj Ligę NOS w momencie, kiedy powinienem wybrać EFL. Dobra, czyli mamy dwa składy. Wydaje mi się, że powinienem... Dobra, tutaj damy EFL 2, to była EFL Championship. Wydaje mi się, że powinienem to zbudować w miarę łatwo i w miarę przyjemnie i to nie powinien być specjalny problem, ale czy tak będzie? Okaże się za chwilkę. EFL Championship, dokładnie tak. I okej, tutaj chyba nie ma, nie? Dobrze mówię. Mam nadzieję, że tutaj nie ma wymogu tylko i wyłącznie złotych kart, ale no tutaj już tych złotych kart zbyt wiele niestety nie mam w moim klubie, chociaż... Dobra, mogę teraz wybierać sobie więcej kart? Mogę. Jak najbardziej. Knock Art, Phillips, Bamba, Mateus Pereira, Pearson, Johnson, kurczę, samych wolnych zawodników mam z tego EFL Championship, ale to nic, to nic. Będziemy i tak robić pewnie trzy pierwsze zmiany jak najszybciej, żeby moje gwiazdy wchodziły sobie do mojego zespołu. Jensen, okej. Ajer. Okej, Jansson, dobrze, tutaj. No dobra, to też sobie spokojnie myślę z tym poradzimy. Będzie trzeba jedynie kupić golkipera z tego, co oglądam. Myślę, że tą ostatnią ligę też na pewno na spokojnie zrobimy, więc o to akurat nie ma co się martwić, aby żeby nie przedłużać, nie zanudzać Was, bo podejrzewam, że to nie jest nic ciekawego. Pokazałem Wam, tak wyglądają te swapy. Moim zdaniem można było to dużo lepiej zrobić, ale i tak cieszmy się z tego, co jest. Jeszcze na koniec pokażę Wam, jakie paczki wyszły, bo chyba nic ciekawego tutaj nie ma dokładnie, tylko duża złota paczka z premium, ale dla tych, którzy tutaj zostali do samego końca, taka paczuszka w gratisie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego monitora odcinka. Dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tego typu odcinkach i widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Siemano!